Jakie przepisy łamią kierowcy na Starówce?
Znaczy zdarza się, że nie reagują, dlatego trzeba być trochę uważnym. Już kilka razy miałem taką sytuację, że wiem, że mam pierwszeństwo, ale widzę, że druga osoba o tym nie wie i dlatego zważywszy jeszcze na auto, trzeba nieraz uważać.
Jadą tą ulicą główną, rozpędzeni często do czterdziestu na godzinę, bo się spieszą, gdzieś przelatują z okolic, nie wiem, gdzieś tam dalej, yy, za torami tych okolic lecą, tutaj prosto. Gdy ja chcę wjechać w prawo, oni nieraz chcą we mnie wjechać. Jakby hamują, przepraszają mnie.
Nie mogę wypowiadać się tutaj za wszystkich kierowców, mogę powiedzieć o sobie. Ja zawsze ustępuję. Uważam, że życie ludzkie jest najważniejsze, więc ta chwila nas nie zbawi.
Jeżdżą jak chcą, na skróty. Zamiast przecinać, ta, szczególnie taksówkarze lubią. I rajdy urządzają, żeby szybko przejechać, żeby policja nie zauważyła, nie? A ludzie tam jednak chodzą. Nie wiem, w Gdańsku to rozwiązali. Wazony wielkie, kwadratowe z drzewami ozdobnymi postawione zamiast słupków.
Straż Miejska nie chce być zbyt upierdliwa, bez wezwań mieszkańców nie interweniuje raczej. I tak właśnie jest w wielu miejscach, gdzie przejeżdżają bez interwencji, czy nie interweniują bez telefonu y, mieszkańca.
No nieraz można zobaczyć jakichś wariatów. <laughs> E, no wiadomo, że tutaj według prawa pieszy ma pierwszeństwo i na to niektórzy nie zwracają uwagi. Po prostu widzę, że nieraz dzieci przechodzą, czy ludzie dorośli po głównej ulicy, a ktoś leci przez skrzyżowanie, patrzy. No, no ale co, nie mam na to wpływu.
Tutaj nam kobieta teraz nie ustąpiła, owszem, ale już następnie udało nam się przejść bezpiecznie.
Nie łamią przepisów, przynajmniej starają się. Jeśli łamią kierowcy przepisy na Starówce u nas w Elblągu, to na pewno nie są to kierowcy z naszego miasta.
Nie ustępują nie zawsze. Nie zawsze. Czasami musimy puścić, to jest kultura osobista i wiele rzeczy się składa na to.
Zauważyłam, że Elblążanie są bardzo w porządku w stosunku do pieszych, przepuszczają na pasach, jeżeli nawet sygnalizują tylko chęć przejścia. Także to jest bardzo, bardzo pozytywne, gdzie nie widzi się w głębi Polski.
Zasada prawej dłoni oczywiście obowiązuje, a z przejściem dla pieszych no to różnie bywa. Ale przeważnie są kierowcy, którzy puszczają. To są naprawdę wyjątki, nie?
To różnie jest, ale przeważnie przestrzegają. Ale mówię, ci spoza Elbląga to raczej mogą się zgubić.
Ja się czuję na Starówce bezpiecznie. Nigdy nie spotykały mnie żadne y, nie, y, trudne sytuacje związane z ruchem drogowym. Jako pieszy czuję się bezpiecznie. Uważam, że kierowcy są kulturalni w Elblągu, y, przepuszczają pieszych.
Ja to na plus muszę. Ja sam nie jeżdżę już piętnaście lat, ale, ale tak patrzę na, na kierowców tutaj akurat w tym miejscu, to dbają to, żeby, żeby nie było problemów, nie? Z ludźmi. Żeby nie skaleczyć kogoś, nie otrzeć.